A tak wygląda przejazd przez Border Patrol, jak się wyjeżdża z Terlingui i wjeżdża do Alpine. Trzeba tu się zatrzymać, otworzyć i jest się spytanym o parę rzeczy. Z reguły szybko. Dzień dobry i do widzenia. No właśnie wyjechałam tutaj z tego US Border Patrol. Tu są kamery po lewej stronie. Zapytał, skąd jadę, jakiego kraju jestem obywatelem, <laughs> sądząc po akcencie pewnie. Kazał mi otworzyć tylną szybę, spojrzał do środka i puścił, tak? Więc taka rutynowa kontrola, ale ja o tym też kiedyś mówiłam. Można z Terlingui przejechać do Teksasu, przepłynąć właściwie łódeczką. Tam jest punkt kontrolny przy granicy. Przy czym jeżeli ktoś by przechodził w sposób nielegalny, to to są główne drogi wyjazdowe teraz, tak? Ta droga, którą jadę, to jest jedna z nielicznych głównych wyjazdowych i 50 mil właśnie od Terlingui jest ta kontrola graniczna. Pozdrowionka, kochani, pa pa!